Siemano, Fresh Coconut, rekord rekordów, piąty filmik. Mm, teraz będąc na dole wpadł, wpadł mi pomysł, żeby nagrać, więc nagrywam. Słuchajcie, chciałem powiedzieć, że mieć taką perspektywę, że czas nie istnieje, że, że wystarczy włożyć jakieś działania w, w jeden dzień na przykład, nie wiem, piętnaście działań w jakiś, które przyniosą wam korzyści w jeden dzień. Zrobić sobie taki eksperyment, zrobić bardzo dużo działań, które przynoszą wam korzyść w jeden dzień i porównać sobie to dnia i zrobić to na przykład w pięć godzin i porównać to do dnia, w którym mieliście na przykład więcej godzin wolnego czasu, i, ale leżeliście, siedzieliście i nic nie robiliście. Taki przykład na przykład, no nie? <laughs> Taki przykład na przykład. I zobaczyć, co bardziej zmieniło wasze życie. To piętnaście rzeczy, które miały wpływ na wasze komórki, na wasze wszyst-, na całą waszą energetykę, czy, czy dzień, w którym siedzieliście i, i byliście w takim stanie, mm, nie wiem, że czegoś się nie chce, że coś takiego, na przykład. I widzicie, macie dwa dni, w jednym jest ileś czasu, a w drugim zrobiliście to w pięć godzin i zrobiliście piętnaście czynności, które zmieniły wasze życie. I jaki tu ma czynnik czas? Czynnik ma... Czy ten czas jest czynnikiem, czy te wszystkie rzeczy, które się dzieją po prostu. I taką rozkminę chcę dać, że na przykład też jest, czy człowiek się starzeje, bo ileś to ma trwać czasu, czy dane czynności w jego życiu, które robi i wszystkie te różne czynniki wpływają na to, jak jego komórki, w jakim są stanie. Na przykład człowiek spożywa dziennie bardzo dużo zielonych, dobrych, różnych soków, nie tylko zielonych. Yy, bierze zimne prysznice, głęboko oddycha i codziennie doprowadza swoje komórki do takiego ładu i do takiego poziomu, że one czują się niesamowicie i one wręcz wzrastają, osiągają jeszcze wyższy potencjał. A osoba, która na przykład, i tu trwa to na przykład dwadzieścia lat i zobaczmy, w jakim stanie będzie taka osoba, która mega dba o poziom własnego, świetnie zarządza swoim stresem, świetnie się nawadnia, myśli pozytywnie, robi milion dobrych czynności. Osoba, która pali fajki, krzyczy na innych, stresuje się i robi niekorzystne rzeczy. I tu, i tu dwadzieścia lat. I wiadomo, ktoś powie, dobra, ale ten miał taką genetykę, a ten taką. Genetykę można zmienić moim zdaniem. No dobra, teraz będzie, kurde, on mówi jakieś tam rzeczy takie twarde. Moim zdaniem można zmienić, bo, bo wszystko jest energetyką i, i, i wszystko, wszystko jakby da się kształtować. Tylko jak wiecie, jak ktoś ma jakiś tam start na przykład gorszy, w pewnym sensie, w pewnej perspektywie, To może mu dłużej zejść, ale to też zależy od poziomu świadomości. Jest bardzo dużo czynników na to, jak ktoś zdrowieje, jak, jak ktoś choruje, jak ktoś... Zależy, w którą stronę kto idzie, no nie? I jest wiele czynników na to, jak szybko ktoś wyzdrowieje, jak szybko ktoś zachoruje, jak szybko ktoś coś osiągnie, jak ktoś szybko stanie się miliarderem, jak ktoś szybko będzie miał mega przyrosty mięśniowe i, i w ogóle rozwój fizyczny. trzy trzy trzy. <laughs> To wszystko zależy od wielu czynników, ale chcę wam w tym filmiku przekazać, że to te działania mają znaczenie. Bo kto szybciej dojdzie do zdrowia? Jedna osoba, która będzie jadła tylko owoce i będzie myślała, dobra, tylko od owoców będę zdrowy i w ogóle. No i spoko, ma w głowie perspektywę, że od owoców będzie zdrowy, to mu dużo daje. Ale czy osoba, która naprawdę tak mega chce wyzdrowieć i je te owoce, je zioła, mm, pije zioła, nalewki ziołowe, cały czas pozytywnie myśli, skupia się na swoim zdrowiu, wizualizuje siebie w świetle, docenia każdą komórkę swojego ciała, kocha swoje dłonie, kocha swoje ręce, wysyła miłość tu wszędzie, skupia się na tym bardzo, wchodzi w te zim, zimno, działa też z ciepłem, zimno, ciepło, głęboko oddycha, wisi, odciąża kręgosłup, rozluźnia przestrzenie, rozluźnia napięcia, przepływa energia przez jego ciało. Jest milion czynności, które można zrobić. Im więcej czynności zrobisz w kierunku swojego zdrowia, tym będziesz bardziej zdrowszy. Jeżeli to już cię nie zacznie stresować, bo to też dochodzi stres. Odpowiednio zarządzać zdrowiem i dodatkowo coś takiego robić. Zarządzać zdrowiem. Tak, <laughs> zarządzać zdrowiem, zarządzać wszystkim. I można to robić. Można być coraz bardziej świadomym, wiedzieć, że dane rzeczy dają dane skutki. I, i na przykład zadbając, dbając bardzo o swoją na przykład przestrzeń w głowie, przestrzeń wokół siebie. Jeżeli człowiek zadba o to, wyśpi się, będzie miał dużo energii, zobaczy nagle więcej perspektyw, będzie mógł zrobić więcej. I zrobi ileś tych rzeczy i wtedy taki dzień na przykład będzie dużo bardziej efektywny, zrobi dwieście rzeczy, które mu dadzą korzyści, a, a mógłby zjeść rano, wieczorem niezdrowe rzeczy, objeść się na maksa, pójść, pójść późno spać. Zdarzyło mi się coś takiego, że, że się objadłem i poszedłem późno spać. Zdarzyło mi się to i, i później musiałem dłużej spać. Ciężej mi było wejść. Wiedziałem, że, że leżąc będę w tym stanie i to mnie, że w tym momencie ja mogę wstać. Ja mogę wstać nagle i wszystko zmienić. Tylko czasem dłużej trwa to zebranie się, żeby to wszystko zmienić. Jeżeli znasz potem czynności, które cię doprowadzają do ładu, to jeżeli człowiek sobie nawet pozwoli na coś takiego, że nie wiem, że będzie gdzieś, zje coś może mniej zdrowego, ale jeżeli jeszcze będzie w wysokiej energetyce i przemieni to, to będzie, to może jeszcze nadziałało na jego korzyść. Także jest milion rzeczy, ale chcę dać taką perspektywę, że jak człowiek zna narzędzia, którymi może się łatwo doprowadzić do ładu, to też, to też jest coś innego, no nie, że nie będzie może tak długo w tym stanie takiego <laughs> wiecie, o co chodzi. Także mm, chcę dać perspektywę, że to nie czas ma znaczenie, a to, co zrobimy w tym czasie, w pewnym sensie, w tym czasie, w tej przestrzeni, w tych warunkach, w tych W przestrzeni. To, co zrobimy w przestrzeni, ma znaczenie. A nie to, ile czasu płynie. Tylko działania w płynięciu. To, jak ktoś będzie pił przez określony czas, na przykład dużo soków, przez miesiąc pije codziennie sok z selera, codziennie wpływa to, codziennie to wpływa na jego komórki. I to jest działanie w czasie, działanie w tej przestrzeni. Także to jest mega perspektywa, że, że to te działania się liczą. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Rekordy rekordów, posuwamy granice. Tyle filmików. <laughs> Siemanko, dajcie znać, czy nadążacie. <laughs>